Witamy Cię na Multibazarze. Chcemy Cię zachęcić do korzystania z naszych usług. Zobacz ten krótki film i pomyśl, czy teraz lub w przyszłości znajdziesz tu coś interesującego dla siebie. W ciągu najbliższych 2 minut dowiesz się, co to jest Multibazar. Tworzymy platformę handlu i usług dla każdego. Każdy ma prawo znaleźć tu coś dla siebie. Dlaczego? Bo znajdziesz tu wiele bazarów, a co za tym idzie, wiele możliwości nie tylko dla siebie, ale także dla rodziny i znajomych. Naszą platformę stopniowo uzupełniały będą kolejne bazary, takie jak bazar handlowy, bazar reklam, bazar ogłoszeń i wiele innych. Do każdego bazaru przygotujemy dla Ciebie film wyjaśniający zasady funkcjonowania oraz korzyści, jakie możesz odnieść, korzystając z poszczególnych bazarów. Do każdego bazaru przygotujemy dla Ciebie osobne FAQ, czyli najczęściej zadawane pytania i odpowiedzi. By śledzić na bieżąco rozwój całej platformy i korzystać z możliwości, wystarczy, że zarejestrujesz się na Multibazarze, podając imię i nazwisko oraz adres mailowy. To wszystko. Rejestracja jest bezpłatna i nie wymaga od Ciebie podania szczegółowych danych. Jak się zarejestrować? Zobacz film, jak się zarejestrować na Multibazar, który znajdziesz na stronie wartoznamibyć.pl w zakładce FAQ. Dzięki rejestracji będziesz otrzymywał bieżące informacje na temat rozwoju całej platformy. Jeśli interesuje Cię funkcjonowanie poszczególnych bazarów stopniowo wprowadzonych przez nas, informacje bieżące znajdziesz na stronie wartoznamibyć.pl w zakładce FAQ. Jeśli interesuje Cię więcej możliwości związanych z Multibazarem, zobacz film pod tytułem Multibazar w pigułce. Zapraszamy!